Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem zagramy sobie w Call of Duty Black Ops 4 i nie bez kozery właśnie oglądacie tą część na ekranie, bo właśnie o tej części dzisiaj będziemy rozmawiać. Nie jest to jakaś rozbudowana recenzja 19-minutowa, w której będę opisywał jakieś wszystkie szczegóły, bo to już po prostu nie ma sensu, bo ta gra to już jest troszeczkę zakurzona wersja Call of Duty, bo teraz już była premiera najnowszego Call of Duty, ale chcę powiedzieć jakieś takie słowa, takie, no nie wiem czy ostateczne, ale jakieś takie swoje zdanie chcę tutaj powiedzieć, bo no grałem już troszeczkę w te Call of Duty, wiem, że bardzo, <laughs> bardzo chyba z dwa materiały może widzieliście na tym kanale, ale to też nie bez powodu widzieliście te dwa materiały na kanale. Ale zaczynając od początku, ja muszę przyznać, że bardzo późno zakupiłem te Call of Duty i tu też mam do siebie taki ból dupy i też nie chcę jakoś tak nie wiadomo czego wam mówić, bo dopiero no pierwszy prestiż mam. Pierwszy prestiż, wiesz, no więc tak no kurwa mogę coś powiedzieć, ale to nie może być jakaś rozbudowana opinia, bo ktoś by mnie wyśmiał. No co ty kurwa, robisz recenzję gry po pierwszym prestiżu? Dopiero po trzecim, czwartym się mniej więcej powinno robić taką pełnoprawną recenzję, nie? Dlatego tego nie nazywam jakąś pełnoprawną recenzją, tylko takie moje luźne zdanie. O, moje luźne zdanie, jak oceniam tą grę. No niestety, powiem wam szczerze, że się zawiodłem. Zawiodłem się, nie będę tutaj owijał w bawełnę, że jest tak, tak, że będę jakoś chronił. Nie, po prostu, kurwa. Zawiodłem się pod wieloma względami. Wiadomo, wszystkie Call of Duty, wszystkie, nie ma takiego Call of Duty, które by miało same minusy, bo każda gra Call of Duty ma swoje plusy i minusy. Ta gra tak samo ma swoje plusy, pod względem niektórych specjalistów są zajebiście zrobieni. No praktycznie wszyscy są tacy, co można po prostu nimi grać i jest jakiś sens w tym, że możesz jakoś dobrze uczestniczyć w tej walce, choć niektórzy specjaliści są bardzo, bardzo OP, ten z kosą w szczególności i ten z psem, no to powiem szczerze, jak oni mnie nie zauważą, no to ja nawet nie strzelam do nich niekiedy. Nie strzelam, bo to nie ma sensu, to szkoda naboi nawet. <laughs> Tak głupio powiem, ale to taka jest prawda, powiem wam szczerze. Mi się jeszcze nie zdarzyła sytuacja, żebym przez cały jeden prestiż nie zdarzyła mi się sytuacja, żebym psa 1 na 1 tak zabił, ale że typowo biegnie na mnie i jest mniej więcej blisko. Nie jakoś bardzo blisko, ale mniej więcej jest tak na zasięgu. Nie zdarzyło mi się, wydając, nie wiem, nieraz strzelałem po cały magazynek, po pół magazynku, nie wiem, niekiedy prosto w głowę. Ni chuja, nie zabijesz go. To jest, powiem wam, do dupy. Zawsze powinna być jakaś alternatywa zniszczenia ładunku wroga, tak to powiem. Nigdy nie powinno być tak, że zostajesz bez kurwa bez jakiejś pomocy, nie? No i tak samo jest z killstreakami niestety. Ja wiem, że twórcy sobie wzięli do serca, bo po World War II, no to nie dziwię się, dlaczego te killstreaki są lepsze, bo tam były zbyt chujowe. One były po prostu, no po prostu do dupy te killstreaki były. Mogłeś sobie kurwa zabić może dwóch, trzech wrogów najlepszym killstreakiem z gry, nie? No i to było coś nie ten teges. Tutaj te killstreaki są <laughs> niestety, ale zbyt OP. Oni po prostu nie potrafią tego złotego środka znaleźć, tylko kurwa jak dają te killstreaki, to już ci takie dadzą, że po prostu jak ktoś zdobędzie, to ma kurwa z 15 fragów i ty możesz sobie strzelać rakietnicami i możesz sobie je w dupę wsadzić. Sorry za słownictwo, no ale muszę to tak wyrazić, jak to wyrażam, nie? No i powiem wam szczerze, w szczególności stanowisko snajperskie i w szczególności zespół uderzeniowy. Po prostu i tak jest tu plus, muszę go powiedzieć, jeśli chodzi o stanowisko snajperskie, bo możesz sobie wziąć wyrzutnię rakiet i jeszcze możesz sobie wziąć perk, który opóźnia celowanie tego chopka, co cię strzela ze stanowiska snajperskiego. I tak jest plus, ale musisz dwie rzeczy wziąć, żeby mieć jakiekolwiek szanse z tym stanowiskiem snajperskim. Inaczej, bez tych dwóch rzeczy nie masz jakiejkolwiek szans na zniszczenie. Przynajmniej zginiesz 3 razy, żeby zniszczyć stanowisko snajperskie. No to powiem wam, coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Nawet jak masz wyrzutnię, a nie masz tego perka, no to możesz sobie w dupę wsadzić tą wyrzutnię, bo i tak zginiesz przynajmniej 3 razy, zanim go zniszczysz. To jest, no niestety, kolejny mankament. Bo tak po prostu nie powinno być. Ale na przykład duży plus tego koda to są remake'i ma, bo naprawdę są zajebiście zrobione. Są w takim właśnie starym, zajebistym stylu. Nie tak jakby w poprzednich Black Opsach, że te remake'i były futurystyczne w ich wersji, tylko tu są właśnie tak jak były w Black Ops 1 i za to wielki szacun. Kolejny niestety minus, to jest też duży minus, że po prostu ta gra, no to jest nic za bardzo nowego. No nic nowego, kurwa. Czekasz, czekasz 3 lata na grę, a dostajesz, kurwa, kopię poprzedniczki, kopię Black Ops 3. No powiem wam szczerze, to jest tylko jakaś taka skórka według mnie. No powiedzcie mi, co nowego, ale takiego innowacyjnego jest w Black Ops 4. Jak na grę, co twórcy robią, mówią, że robią 3 lata, no to sorry. Sorry, sorry, ale tu powinna być jakaś innowacja. Ja nie oczekuję od Call of Duty nie wiadomo czego, bo ja już wiem, jak to wszystko działa, to nie jest mój pierwszy kod, tylko kurwa, no ja oczekuję czegoś troszeczkę więcej, no jak ktoś robi 3 lata grę, no to oczekuję, że jakaś tam większa zawartość tego będzie. No niestety, nie ma. Dobra, materiał dobiegł do końca, ja się będę powoli z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie i napiszcie, co myślicie właśnie o Black Ops 4.